Panie prezesie, panie burmistrzu, szanowna pani radna, to jest tak, że to są takie chwile wzruszenia, bo jeżeli szukać argumentów, dla których warto być posłem na Sejm Rzeczypospolitej, to właśnie ta piękna inwestycja jest takim argumentem. Razem z panem burmistrzem Bartłomiejem Stawiarskim, z panem Konradem Gęsiarzem, z panią Teresą Ceglewską-Zielonką przyjechaliśmy tutaj 27 listopada 2019 roku, w drugim tygodniu obecnej kadencji Sejmu i zobowiązaliśmy się panu prezesowi, wszystkim dzieciom, że zrobimy wszystko przy takim wspólnym działaniu, że ta hala, na którą no de facto czekacie 40 lat, powstanie. I powstała, za co bardzo serdecznie wszystkim dziękuję, bo myślę, że wasza radość jest no, najlepszym argumentem za tym, że ta hala była po prostu potrzebna. Ja tym bardziej jestem związany z zapasami, że jeszcze jako członek zarządu Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych podpisywałem, o czym pan prezes wie, dobry, już dużo lepszy kontrakt z Polskim Związkiem Zapaśniczym. Bardzo serdecznie pozdrawiam pana Suprona, prezesa. Wspaniałe sukcesy. Słuchajcie, jesteście dumą. Jesteście dumą nie tylko namysłowskiego, nie tylko polskiego, ale polskiego sportu. LKS Orzeł Namysłów to jest duma całego polskiego sportu i naprawdę wierzymy, że właśnie w tej hali wychowają się kolejne pokolenia znakomitych zapaśników i zapaśniczek. Dziękuję serdecznie wszystkim rodzicom za wspieranie pasji swoich dzieci, pasji sportowych, bo widać, jak dzisiaj jesteście pięknie ubrani w te wspaniałe stroje. Jestem przekonany, że dzięki również wsparciu gminy, po prostu pana burmistrza, po prostu zakupione, bo pan burmistrz bardzo mocno z panem starostą wspierają namysłowski sport. Wielka duma. Słuchajcie, cieszycie się z tego? No to teraz dla pana prezesa wielkie, gromkie brawa, bo to jest główna ikona namysłowskiego klubu. Bardzo panie prezesie dziękujemy za tą determinację, wielki sukces i jeszcze prosimy o więcej. Dziękuję wszystkim jeszcze raz.